Dziś wraz z Państwem obejrzymy na tym stadionie spotkanie Bundesligi, rozgrywek o Mistrzostwo Niemiec. Bayern Monachium zmierzy się z FC Köln.
To może być ciekawy mecz. Obie drużyny nastawione bojowo. Trenerzy wciąż przypominają, że rywal jest w zasięgu i warto go przycisnąć już od pierwszych minut. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, ale zapowiada się sporo walki.
Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania. Musi to trafić! Ależ mu teraz wyjął tę piłkę! Sule. Lewandowski. Piłka zagrana w pole karne. Czy któryś z nich do niej dojdzie? Coman. Brawa za to przejęcie w polu karnym. Wszyscy wiemy, na co stać Roberta Lewandowskiego w formie. Ciekawe, jak będzie dzisiaj.
Tak, ten piłkarz niesamowicie rozgrywa piłkę. Kiedy się patrzy na jego pracę, trudno oprzeć się wrażeniu.
Przedarł się przez obronę. No, był sam na sam, miał doskonałą okazję, ale to wszystko przepadło.
Zdecydowanie zabrakło zimnej krwi. Tu trzeba było do końca mieć na celowniku bramkę.
Jerome Boateng. Teraz Miller. Z piłką Sané. Zwycięstwo w tym meczu będzie dla Bayernu Monachium dziecinną zabawą. Dobry atak na piłkę. Teraz Miller. Ładnie pomyślane. Thomas Miller. Miller! No uwaga, strzał, ale zablokowany. Jimmy z narożnika boiska. Wyglądało to na pewną bramkę. Świetnie bramkarz interweniował. Robert Lewandowski. Teraz Robert Lewandowski. I piłka u Kimmicha. Teraz Miller.
Kimmich. Dobrze, skrzydłem, może dogrywać. Wrzutka na bliższy słupek. Piłka wybita z pola karnego.
Wir organisieren Auswärtsfahrten zu allen Spielen.
Robert Lewandowski zagrywa do tyłu.
Wenn Sie dabei sein wollen, gehen Sie auf unsere Webseite
Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy, to była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Ma teraz miejsce na skrzydle. Czy będzie prowadzenie? Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. I będziemy mieli rzut rożny. Piłka dośrodkowana z rogu. Ale znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Thomas Müller. Piłkę ma teraz Müller. Goretzka. No, odmierzył to idealnie. Zabrał mu tę piłkę. No, musi uważać. Podanie nie znalazło adresata, piłka opuściła boisko i będzie wrzut z autu dla rywali. Lewandowski. Leon Goretzka. Bayern stracił piłkę. Wolf. Zostawił za sobą trochę boiska. No, złe krycie i napastnik będzie miał szansę. Dobry, skuteczny odbiór. Kimmich. Sule. Jerome Boateng. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Goretzka. I przy piłce Müller. Sané. Robert Lewandowski. Dokładne, prostopadłe podanie. Obrońca wyjaśnia sytuację. Chwila oddechu. Cóż, trzeba powiedzieć szczerze, że nie jest to najlepszy mecz w karierze Lewandowskiego. Robert jak zwykle się stara, ale to nie jest jego dzień. I broni tę główkę, ale sytuacja!
Cały czas Thomas Müller. Dogranie do Roberta Lewandowskiego. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Alphonso Davies. I przy piłce Müller. Sané. Sané dostaje z powrotem piłkę. No, dobrze przeczytał to obrońca. Ładnie się tutaj zastawia. Niestety strata piłki. Sané. I przy piłce Müller. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Koniec pierwszej części spotkania. Remis bezbramkowy.
Wechsel bei Bayern München. Nicht mehr dabei die Nummer 10, Leroy Sané, und mit der Nummer 11, Benjamin Pavard.
Oto druga połowa spotkania.
Neu in der Partie die Nummer 7, Serge Gnabry, und mit der Nummer 21, Lucas Hernandez.
I Bayern traci piłkę. Jak spisywał się w pierwszych 45 minutach Robert Lewandowski?
W tej drugiej połowie musi coś w swojej grze zmienić.
Ach, nie tym razem, było blisko.
Prawda, ładnie uderzył głową, trochę dokładniej, a cieszyłby się z bramki, ale i tak należą się pochwały za decyzję.
Kimmich. Goretzka. Atak skrzydłem Bayernu Monachium. Rywale zostawili im tam sporo miejsca. Znakomicie, będzie szansa. A teraz kapitalnie w obronie zanosiło się na bramkę. Będziemy mieli wrzut z autu. Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika i przejął piłkę. Dobry odbiór Müllera. Czy będzie prowadzenie? Ach, niesamowite! Nie ma bramki!
Fantastyczne zachowanie obrońcy, to była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Ależ przeczytał to jak profesor. Będą szukać teraz okazji do kontry. Pokonuje z piłką kolejne metry. Bayern przejmuje piłkę. Goretzka. Kingsley Coman. Robert Lewandowski. Świetnie zablokował to uderzenie. Tracą teraz piłkę. Thomas Müller. Lewandowski. Wyciągnięty jak struna, sięgnął piłki.
Zagrywa w okolice 9 metra. Bayern stracił piłkę. Akcja skrzydłem. Ondrej Duda. Gnabry. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Cały czas biegnie z piłką. Dobrze zablokował obrońca to dośrodkowanie. Hernandez z piłką. Gnabry z piłką. Thomas Miller. Goretzka. Alphonso Davies. I Goretzka ma piłkę. Trener uznał, że pora dać odpocząć niektórym ze swoich zawodników i szykują się zmiany. Udało się, czy będzie gol? Niebezpieczeństwo zażegnane, przynajmniej chwilowo. Anderson. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Ostatnie 20 minut meczu przed nami. I Bayern traci piłkę. Kingsley Coman. Goretzka. Teraz przy piłce. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie? No, wreszcie zmienił się nam wynik. I teraz pytanie, czy to była decydująca bramka?
Nie wiem, Darku, ale na pewno gra się nam teraz otworzy. Rywale muszą zaatakować. Ależ to było rozegranie, no naprawdę, tiki-taka w iście katalońskim stylu.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
No, myślę, że to może być decydująca bramka.
Trafić w takim momencie, co za dramaturgia. Teraz ciężko im będzie odrobić straty.
Boateng przejął niedokładne podanie. Do końca jeszcze 15 minut, o ile sędzia nie przedłuży. Coman uporał się z obrońcą. Leon Goretzka. Miller. Świetnie blokuje obrońca.
Krótkie rozegranie z rzutu rożnego. Gnabry! Sparował piłkę na bok. No, teraz rywal do niego dopada.
Bramkarz teraz ratuje sytuację, bo mogli już prowadzić dwoma golami, a tak rywale nadal są w grze. Wszystko jeszcze może się tutaj wydarzyć.
Dobrze, przytrzymał, spokojnie, czeka na kolegów. Przytomna interwencja obrońcy ratuje zespół z niemałych opałów. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczny moment.
Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Zapowiada nam się niezwykle ciekawa końcówka. Wszystko jeszcze się może zdarzyć. Piłka opuszcza boisko po tej interwencji. Rywale rozpoczną z autu. Trener wykorzystuje rezerwowego. Atakują wzdłuż bocznej linii. To chyba ostatnia okazja, żeby coś tutaj jeszcze ugrali. Niedopuszczalne zagranie nie obejdzie się bez konsekwencji. Dobry pressing, odebrał piłkę. I teraz strata. Cały czas biegnie z piłką. Aj, teraz strata. No i mamy ostatni gwizdek sędziego. Bayern Monachium z 3 punktami.